Tak jest od rana, więc mimo że jest pogoda nie za ciekawa, bo jest 11 stopni, wieje, ale tak słoneczko się przebija, no jest późno, bo jest czwarta, 16, to idę coś grzebać do kampera, bo tu się w domu nie da wysiedzieć. Bo, o właśnie. Tak jak widzieliście, w domu zadyma, znaczy nie w naszym, tylko u sąsiadów u góry i nie ma co w chacie siedzieć, bo się nie da telewizji oglądać. Więc uciekłem do naszego sprinterka. I co chcę spróbować? No chcę spróbować wymienić akumulatory. Naczytałem się trochę w necie, co najpierw, co odłączać, co przyłączać, co przykręcać, jak przykręcać. Każdy pisze co innego, więc spróbuję zrobić to po prostu na logikę i tyle. Pokażę Wam zaraz akumulatory i opowiem o dylemacie, jaki miałem, jakie akumulatory kupiliśmy. Ale najpierw muszę się do nich dostać, więc muszę zdemontować stół i od góry wyciągnąć tą lodówkę i od góry odkręcić taką płytę, no i próbować to zrobić. Biorę się za robotę, w trakcie będę Wam tam mówił co i jak. Akumulatory są tam, w tamtej skrzyni, żeby mieć tam w ogóle jakiś dostęp, bo muszę to robić tu, z tej strony, muszę zdemontować ten stół, ale to jedna śrubka, jakoś go tu złożę i wywalę. No i tam dojść, wywalić lodówkę i spróbować to wymienić. Zobaczymy, jak to pójdzie, bo wygląda to niby prosto, ale jak będzie, to się okaże w praniu. Dobra, dostałem się jakoś, auto krzywo stoi, muszę tą lodówką zaprzeć to zamykanie. Więc tak to tutaj wygląda. I pod tą deseczką są akumulatory i cały tutaj ten... Pierdzielę. No dobra, tylko tak. Widzę dwie śruby, jedna jest tam, druga tam, więc to się pewnie tutaj trzyma, tak. Ale z tej strony nie ma śruby. No przynajmniej ja jej nie widzę. A tam to w ogóle jest jakiś młyn. Coś tu jest, kurde, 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 nie? Czy to jest włożone tylko, czy co to jest? Może tam jest jakaś śruba. Dobra, grzebię i jak to porozkręcam, to będę się zastanawiał, co dalej. Dobra, ta deska zdemontowana, więc była przykręcona tam. Tu tylko do nogi i na wcisk, znaczy deska, to jest ta, jak to się nazywa, cholera. Płyta, wiecie jaka. Dwa akumulatory. Tak to wygląda. Co ja tu mam do odkręcenia?
Kuźwa, nie wiem. Najprościej wygląda to tutaj. Jeden kabel i drugi kabel. Aha, to muszę odkręcić. I to, co tak? Coś burczy. Dobra, odkręcam, wyciągnę te akumulatory. Mam nadzieję, że żadnego zwarcia nie zrobię. Mam nadzieję, że w razie czego to mi jakoś... Wiecie, co to tak burczy? To słychać to, co ja w chacie słyszę, te wiercenie, czy nie wiem, rozwalanie ścian. Mam nadzieję, że tu jest jakieś zabezpieczenie w razie czego, jakbym... Tu są jakieś... No to jest chyba do 230. Dobra, nie ma co beblać, walczę. Odkręcam i zobaczymy. Na początek odkręcam niebieski kabel, czyli minusowy w obu tych akumulatorach. Dobra. Żebym tu nic, kurde, nie popierdzielił. Poluźnimy teraz te czerwone plusy. W ogóle na tym całym liczniku tego solara w tej chwili, słuchajcie, jest 14,1. A to dziwne, bo jeden jest rozłączony. Tu też jest rozłączone, to więc jakim cudem on pokazuje? Dobra, zniknęło, coś tam mryga, coś tam pyrga. Coś strzela. Tu jest milion kabli w tym jednym. No niby to rozłączyłem, słuchajcie. Teraz będzie zabawa. One pewnie ważą milion kilogramów. Dobra. Jeden jest. Żeby tu nic nie dotknąć. O kurde. A ten w ogóle pociekł. Coś tam jest cieknięte. To są akumulatory, które zdemontowałem. AGM setka i ten też jest setka. Przeznaczenie, zasilanie awaryjne, systemy wody solarnych, oświetlenie, to takie jest pierdu, pierdu, ja posłucham. Obydwa są AGM-y. Znaczy tak naprawdę pewności nie mam, bo na tym jest napisane, że jest AGM, a tutaj nie ma. No ale pewnie jest. Oba są tych samych wymiarów i oba to są setki. Dwa nowe, dwa takie same. AGM-y 100 Amperów. Też tam w opisie było zastosowanie, że on wszędzie, on nawet łódź podwodną uruchomi. Ale tak. Za dwa z wysyłką niecały tysiak. 900 tam chyba 80 zł, coś koło tego. Bardzo dobre opinie i full tych opinii, ponad 4000 opinii, że jest to dobry akumulator. Rozmawiałem z kilkoma fachowcami, naprawdę fachowcami, ale od akumulatorów, czyli od prądu. I przy takich solarach, przy takiej fotowoltaice, jaką my tutaj mamy, tak naprawdę może być założony każdy akumulator, nawet ta zwykła samochodowa kwasówka. Nie poleca się ich, ale może być. Może być też założony typowy AGM samochodowy, czyli ten z tymi normalnymi bolcami. I takowe można kupić, one się zaczynają w granicach 700. Ale u mnie w firmie cena była takiego akumulatora jakieś 650 zł sztuka, czyli dwa, to już jest 1300 i dodatkowo musiałem przerobić te podłączenia, czyli dokupić przejście z tego ucho-ucho, żeby skręcić dwa ucha śrubą i przewód do klemy, do takiego typowego prądu, do typowego akumulatora. Potrzebowałbym, jak się okazuje, 4 takie przewody. Najkrótsze w ofercie są około 20 cm i to jest też około 15 zł jeden, czyli robi się 60. 1360 to jest 1360 plus wysyłka, podejrzewam 1400 zł. A tak mam akumulatory praktycznie takie jak miałem, z bardzo dobrą opinią, za niecałego tysiaka, nic nie muszę przerabiać. Teoretycznie odkręciłem i przykręciłem, tylko że wszyscy ci, którzy radzili w necie, wszyscy Janusze elektryki, radzili w ten sposób, że jak odłącza się akumulator, to najpierw powinno się odłączać minus, a potem plus. A w momencie, gdy przykręcam to na nowo, to najpierw plus, a później minus. I tak zrobię. Słuchajcie, w tej chwili ten komputerek nawet się nie chce załączyć, czyli nie ma żadnego napięcia. Aha, jeszcze były rady takie, żeby robić to w nocy albo panele przykryć kartonem, kołdrą i tak dalej. No jest coś pewnie w tym, bo nie ma napięcia. No ale spróbuję zrobić to tak. Najwyżej coś, najwyżej będzie wesoło. Ciemno tam pewnie macie. No ale nic na to nie poradzę. Kurwa, żeby tych tu przewodów. Coś tam szczeliło. Ale jakim cudem?
Co tu mogło szczelić, powiedzcie mi? Dobra, niby jeden jest. Znaczy jest. Włożony. Teraz drugi, kurwa. Ale on jest za krótki. A czemu? O, już jest dobry. Dobra, ten się... Muszę w ogóle ten przykręcić, ten. Ten się uruchomił, pokazuje 14,1 i on się chyba rozkręca albo co. Ile daje w tej chwili watów? Mało daje, bo nie ma słońca, 8 z grochem. Reszty tych tutaj cyferek to nie wiem, o co chodzi. Dobra, wszystko poskładane. I tak tu będę przerabiał. Po swojemu będę tutaj robił jakieś przegrody. Lodówka zamontowana, on działa w ogóle? Działa. W ogóle taki i też prawie równo z nami powstał kanał Travel Vito. Pozdrawiam kolegę. On tam buduje kampera na bazie Mercedesa Vito i ostatnio widziałem na filmie, testował taką lodówkę. To możecie sobie tam wejść na kanał i zerknąć. Ja jej testował nie będę, bo już kiedyś to robiłem. Mieliśmy taką samą lodówkę w naszym kamperze w Ducato w Dziadku i spisuje się rewelacyjnie, więc stąd też padła decyzja na zakup takiej lodówki drugi raz, bo pamiętacie, tam z pierwszego filmu lodówka była taki grajdoł duży, zresztą nie było przejścia z bocznych drzwi. Więc Travel Vito, zapraszam tam do kolegi i on to tam fajnie też Webasto montował. Ostatnio też ciekawy film z obrotnicy fotela, także sobie poglądajcie. Pozdrawiam serdecznie przy okazji. Dobra, działasz, wyłącz się. Dobra, i teraz tak, chciałem zrobić doświadczenie, ale nie zrobię, bo nie ma słońca. Znaczy zrobię i tak, bo założyłem. Ostatnio na naszej wyprawie podłączyliśmy tegoż jegomościa, ten ekspres. I tutaj wtedy było 14,1. Jak go włączyliśmy, to on jest na 230 V, przypomnę, to spadło do 12,5. W tej chwili nim praktycznie solary nie ładuje. No co to, o ile ja mam rację, to ładuje niecałe 8 watów. Ale dajcie znać, czy ja dobrze patrzę, czy on w tej chwili tyle ładuje. Bo z drugiej strony, jak jest obciążenie, włączyłem Webasto, to tutaj spadło. Trzymało się na jakieś tam 2-3 waty przy dzisiejszym braku słońca. Dobra, 13,3. Włączę tego wariata i zobaczymy, do ilu spadnie. Nie mam tam wody, nic tak, tylko chcę z ciekawości to zrobić. A zobaczcie teraz tutaj 158 watów, on chyba tyle pobiera w tej chwili. 12,4.
On ma 400 watów, 12,3. Dobra, gościu, nie, bez wody. Ja cię wyłączę. Monika jednak musiała dokupić materiał. Ten, co tam się śmiałem, że jej nie starczy. Czekamy na jakiś wyjazd czy wenę i będziemy tutaj grzebali. Ja kupiłem dywaniki. W ogóle jaki się tu syf zrobił. O czymś jeszcze chciałem wam powiedzieć. Teraz tego tutaj nie... Znaczy trochę widać, tylko jest syf, zobaczcie. Ten materiał, on będzie tutaj na całości wyklejony i tutaj, i tutaj. Nie, zaraz wam pokażę i opowiem o tym materiale troszeczkę. Monika to zamawiała, więc nie wiem, czy są różne grubości, czy... Podejrzewam, że tak. Jest to tak mocne, tak super się to kładzie, tak się nadaje wszystkim nierównościom, tym fabrycznym jakimś kształtom, czy podłogi, czy słupkom i tak dalej, bo widziałem, jak gość to robił, chyba w Renault Trafiku. Ja chcę tym zrobić całą tam podłogę. Na to pójdą ewentualnie dywaniki, żeby to się tak nie brudziło. Nie jest to jakoś drogie, bo tam nie pamiętam, kurczę, ale nie powala cena jakoś tam z nóg. Ciemno jest, to nie widać. Jest taśma, którą się odkleja. To jest tak fajnie klejące, tak się fajnie nadaje, powtarzam się, wiem. I jak się przyklei to chociażby do palca, to na palcu zostaje taki inaczej. Jak ktoś to źle przyklei, to nie wiem, czy on to odklei. Podejrzewam, że jak się to nam zniszczy jakoś tam odchodzenia, no bo to nie jest jakieś grube, to na to nakleimy następne. Jeszcze raz polecam, świetna sprawa, ale tak jak mówię, czekamy na pogodę, ja to dokleję, a nie mogłem wytrzymać, więc kawałek wykleiłem. Robi się pewnie ciuteńkę ciszej, ciuteńkę, na pewno robi się przytulniej, jakoś tak ładniej, nie goły plastik, nie goły metal, tylko taki misio. Napięcie wzrosło do 13,4. Chyba działa, chyba nic się nie stało po tej super wymianie.